Blog F M.
piętnasta siedem, Jakub Janiszewski przy mikrofonie, a ze mną jest doktor Rafał Pankowski. Znaczy przez telefon mamy połączenie z doktorem <laughs> Rafałem Pankowskim ze Stowarzyszenia Nigdy Więcej. Witam, dzień dobry.
Witam.
A będziemy mówić o raporcie, raporcie przygotowanym przez Nigdy Więcej i odpowiednik w Niemczech organizacji zajmującej się w jakimś sensie monitor, monitoringiem sceny neonazistowskiej.
Dzień dobry.
Raport, który ma pokazywać niemieckie i polskie doświadczenia w radzeniu sobie z problemem przestępstw nienawiści. Ja się domyślam, chyba wszyscy się domyślamy, jakie też doświadczenia polskie są z przestępstwami dotyczącymi nienawiści, bo mamy z tym problem nie od dziś i było wiele raportów przedstawiających tę sprawę. Możemy przypomnieć takie publikacje jak Zamiast procesu, które przedstawiało, było monitoringiem prasy prawicowej, głównie przedstawiającej mowę nienawiści, zwłaszcza jeśli chodzi o kwestię antysemityzmu w tym kontekście. Mieliśmy niedawny raport e, Nigdy Więcej, e, czyli Brunatną Księgę wydaną w formie e, książkowej. No i teraz pytanie, jak się zestawimy z naszymi sąsiadami, jak też oni sobie radzą z tego typu przestępstwami, bo ja rozumiem, że tam nie tylko organizacje pozarządowe zajmują się e, przyglądaniem się temu, jak też wygląda problem chociażby antysemityzmu, czy ksenofobii, czy homofobii.
Mhm. Tak, rzeczywiście problem ten jest problemem wspólnym, to znaczy on istnieje w obu krajach. Problem rasizmu, problem homofobii, problem przemocy na tym podłożu również. A, ale mamy do czynienia ze sporym kontrastem, ze sporymi różnicami, jeśli chodzi o to, jak społeczeństwo polskie i społeczeństwo niemieckie, także państwo polskie i państwo niemieckie radzi sobie z tym problemem. Przede wszystkim mamy tutaj do czynienia z sytuacją, gdzie w Niemczech to zjawisko jest bardzo uważnie obserwowane, obserwowane zarówno przez, przez opinię publiczną, przez media, jak i przez instytucje państwowe, które regularnie poświęcają dużo, dużo czasu i uwagi temu, żeby, żeby publikować na przykład informacje o, o stanie zagrożenia ze strony ugrupowań rasistowskich na przykład. W Polsce tego nie mamy. Również różne instytucje niemieckie bardzo dużo wysiłku wkładają w to, aby pomagać ludziom bezpośrednio narażonym na, na przemoc, na agresję rasistowską czy homofobiczną. Istnieją specjalne instytucje, specjalne organizacje, które pomagają ofiarom, ofiarom agresji na tle na tle rasistowskim czy ksenofobicznym. W Polsce nie mamy tego rodzaju wyspecjalizowanych instytucji, które, które, których zadaniem byłoby pomaganie ofiarom przemocy na tle rasistowskim na przykład.
Czy można powiedzieć, że w Niemczech jest wypracowany mechanizm reagowania na tego typu zjawisko?
No zasadniczo tak, oczywiście ten mechanizm w dalszym ciągu y, się tworzy, on w dalszym ciągu te mechanizmy się rozwijają, ale zwłaszcza od mniej więcej dwutysięcznego roku, no to jest, to jest cały system w Niemczech, cały system pomocy ofiarom y, przemocy rasistowskiej, monitorowania rasizmu y, i reagowania na rasizm.
A jak wygląda kwestia prawa antydyskryminacyjnego? Bo zdaje się, że w raporcie pojawiają się takie tezy, że Polska ma prawo odpowiednie, no ale z drugiej strony, z tego co wiem, prawnicy polscy zajmujący się kwestiami prawa antydyskryminacyjnego wskazują na to, że no nie do końca jest to to, czego byśmy oczekiwali. Wiele rozwiązań przyjętych w krajach Unii Europejskiej w Polsce nie obowiązuje, więc wydaje się, że tak do końca różowo nie jest.
Mhm. Mhm. Ja, ja mhm. rozumiem z tym, że to są troszeczkę dwie różne rzeczy. To znaczy, oczywiście one są ze sobą y, mocno związane, natomiast y, czymś nieco innym jest prawo antydyskryminacyjne w tym sensie, y, że byłoby to prawo zabraniające dyskryminacji ludzi w różnych sytuacjach życiowych. I pod tym względem tutaj Polska ma jeszcze wiele do zrobienia, porównując to do, do standardów europejskich, a nawet do konkretnych dyrektyw europejskich, które tutaj nas również obowiązują, a my jako kraj ich po prostu nie, nie realizujemy, nie wywiązujemy się z tego. Ale jest jeszcze inna kwestia, mianowicie prawo, które pozwala, które daje instrumenty do walki z zorganizowaną działalnością rasistowską, czy też instrumenty przeciwdziałania przejawom rasizmu, takim jak nawoływanie do nienawiści rasistowskiej czy ksenofobicznej. Jeśli o to chodzi, to takie instrumenty w polskim prawie istnieją i różnica pomiędzy polskim prawem a prawem niemieckim, no te różnice oczywiście są, ale one nie są jakieś dramatyczne.
Mhm.
Dramatyczna różnica polega na tym, że w przypadku polskim no, te przepisy prawie nie są wykorzystywane przez, przez polskie instytucje. One są praktycznie martwe. I tu jest różnica pomiędzy Polską a Niemcami, dlatego że w Niemczech te przepisy są, są często stosowane.
A gdybyśmy spróbowali się zastanowić, z czego się bierze ta różnica, to jaka odpowiedź by nam tutaj przychodziła do głowy?
Mhm. No to jest oczywiście złożona kwestia i e, można o tym długo, długo mówić, ale na pewno jest tak, że e, no w Polsce nie wypracowaliśmy jeszcze nie, nie wypracowaliśmy jeszcze Takiego sposobu działania instytucji państwowych, który, który byłby nacechowany pewnym, pewnym automatyzmem w dobrym tego słowa znaczeniu.
Czyli jeżeli dobrze rozumiem, i tutaj wejdę w słowo, ten automatyzm to jest zgoda co do uznania pewnych sposobów mówienia, pewnych, powiedziałbym, narracji, pewnych interpretacji historii, ale też pewnych sformułowań jako wprost obraźliwe i niekorzystne dla całego społeczeństwa, tak?
Tak.
Czyli to jest zgoda wobec pewnych problemów, tak?
Do, do, dokładnie o to chodzi. Tak.
Że, że na przykład przyznanie, że mamy problem z antysemityzmem i musimy coś z tym zrobić. Na przykład przyznanie, że mamy w Polsce homofobię i wypadałoby coś z tym zrobić. Rozpoznanie tych zjawisk po prostu.
Oczywiście, że tak. To jest problem pewnej kultury prawnej e, i pewnej, pewnej kultury politycznej także. E, problem rasizmu, ksenofobii, homofobii to jest problem, który występuje w całej Europie. E, I byłoby czymś bardzo dziwnym, gdyby, gdyby nie występował w Polsce. No niestety wiemy, że jest, że jest całkiem odwrotnie, te problemy również w Polsce występują. Ale często brakuje nam pewnej śmiałości, pewnej odwagi w przyznaniu po prostu do tego, że tak jak w różnych innych krajach, tak samo w Polsce ten problem występuje. No i należy się z nim zmierzyć. Jest to coś zupełnie oczywistego w wielu, wielu innych, w wielu innych krajach europejskich. W Niemczech jest czymś zupełnie oczywistym, że taki problem istnieje i po prostu trzeba, trzeba się z nim zmierzyć, trzeba przeciwdziałać. Niestety daleko nam jeszcze do, do takiego prostego, wydawałoby się, stwierdzenia w Polsce na poziomie, na poziomie tych instytucji, które są za to odpowiedzialne.
Ale roz, ja rozumiem, że mm, bardzo dobrze to widać na przykładzie homofobii, która była takim, takim tematem e, no bardzo mocno, powiedziałbym, wydobytym przez ekipę pisowską.
Mhm.
To znaczy była po prostu elementem rozgrywki politycznej. I e, mowa homofobiczna była pewną normą polityczną zarządów PiSu. I pamiętam, jak Donald Tusk w swoich przemówieniach przed wyborami, przed tymi wyborami wygranymi przez, przez Platformę Obywatelską, też odnosił się do tego w takich słowach, e, powiedziałbym, no, pewnego wyzwoliciela. Mówił o tym, że on nie pozwoli na to, żeby w jego kraju ktoś był dyskryminowany z tego powodu, że na przykład jest gejem, tak? Po czym w momencie, kiedy już te wybory zostały wygrane, nie zrobiono z tym tematem absolutnie nic.
Mhm.
A w ostatnich wyborach do Parlamentu Europejskiego mieliśmy wyrok w sprawie Krystiana Legierskiego, gdzie sąd uznał, że e, e, no, homoseksualizm może być chorobą, czyli jakby uwstecznił bardzo mocno myślenie o, o kwestiach związanych z homoseksualizmem i z homofobią względem tego, co by się wydawało, już przerobiliśmy na przykładzie parad równości.
Mhm. Tak. Mhm. Oczywiście, no to jest kwestia tej kultury prawnej, o której wspomniałem, ale to jest także kwestia tego, z czym mamy do czynienia już od szeregu lat. Tego, że um, takie bardzo poprawne deklaracje na najwyższym poziomie ogólności z ust, prawda, polityków um, wysokiego szczebla nie, nie przekładają się na, na konkretne działania już, już w konkretnej praktyce społecznej. Donald Tusk również powiedział coś bardzo pięknego w czasie wizyty w Izraelu o tym, że w Polsce nie ma i nie będzie miejsca na antysemityzm. No oczywiście wszyscy byśmy chcieli, żeby tak było, ale niestety wiemy też, że antysemityzm po prostu istnieje i również w ostatnim czasie zrobiono bardzo niewiele albo, albo, albo prawie nic, żeby, żeby temu zjawisku przeciwdziałać.
I nie stało się nic.
Wiemy, że istnieją grupy zorganizowane, których w ogóle sensem istnienia jest jest głoszenie nienawiści i podżeganie także do przemocy, czy to homofobicznej, czy to antysemickiej, rasistowskiej i tak dalej. Takie grupy jak Narodowe Odrodzenie Polski i inne. One są często zarejestrowane sądownie, jakby korzystają z, z, z protekcji, z ochrony instytucji państwowych i no, rzadko się zdarza, żeby spadł im włos z głowy ze względu na to, co głoszą. Chociaż ze względu na to, na co głoszą, można byłoby ich również w świetle polskiego prawa postawić przed sądem i, no i nazwać ich po imieniu. To są zorganizowane grupy przestępcze, dlatego że prawo polskie wydawałoby się jednoznacznie stwierdza, że podżeganie do nienawiści, do przemocy jest, jest przestępstwem. Mimo to takie grupy, takie środowiska działają w sposób prawie, prawie kompletnie bezkarny.
Czyli można powiedzieć, że nie mamy tego problemu nazwanego, zidentyfikowanego, ani nie ma też politycznej, nie wiem czy jest społeczna, zgoda co do walki z tym problemem, co do napiętnowania tych właśnie, no można powiedzieć, przejaw, przejawów, nie wiem czy można użyć słowa wolności, wolności słowa w jakimś sensie pewnie też. Rozumiem, że jakby tutaj problem jest na, na poziomie pewnej diagnozy, która byłaby podzielana przez wszystkich uczestników życia publicznego.
Uh-huh. No tak, tak zbyt, zbyt łatwo jest um, zbagatelizować ten problem, um, uznać go za, za marginalny i do dzisiaj mamy do czynienia z, z tego rodzaju um, tezami, co jest o tyle dziwne, że przecież jeszcze nie tak znowu dawno temu wszyscy świetnie pamiętamy, że, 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 że ludzie z tych rzekomo marginalnych środowisk po prostu sprawowali władzę w Polsce. No, raczej nie chcielibyśmy, żeby to się powtórzyło.
Ale to, cały, cały ten eksperyment,
Nie sprawują, przecież jest Piotr Fałfał dalej.
tak, no tak, ten, ten eksperyment z dopuszczeniem nacjonalistów do władzy w, Pols- w Polsce, no on się skończył szybko. Pod tym względem myślę, że mieliśmy sporo szczęścia, ale niedobrze by było, gdybyśmy tego rodzaju eksperyment próbowali jako, jako społeczeństwo po, powtarzać, bo, no bo to jest, to jest granie z ogniem. Zresztą ten eksperyment w pewnym sensie dalej trwa, na przykład w telewizji publicznej, o czym wiemy. No i po prostu bardzo źle wpływa na atmosferę w naszym kraju.
Dziękuję bardzo. Doktor Rafał Pankowski ze Stowarzyszenia Nigdy Więcej był Państwa i moim gościem.